So, dann Rumathra, willkommen.
Angriff, ich meine, nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Nee, Angriff
Co jest? Gada mi jakiś Niemiec w tle. Przetłumaczyli mi ludzie, powiedzieli, że ten Niemiec powiedział, że nic ci nie zrobiłem i że atak. Wyciszyłem muzykę, bo myślałem, że to w muzyce po prostu jest, bo dziwnie to wyciszyłem wszystko i kurwa w tle komputera takie coś. Pierwszy raz coś takiego kurwa na oczy widzę, a ja się na komputerach znam. I ja kurwa nie wiem, co to jest. Nic ci nie zrobiłem, atak. Coś takiego. Ej, co jest? Kurwa, zaczynam się bać. Zaczynam się... Jak to kurwa zrobić i nie wiem, co mam zrobić. Kurwa! No nie wiem, co mam zrobić. Kurwa mać. Co przeskanować? Jak to wykryć? Kurwa, co jest do chuja? Czekajcie, dzwonię. Odbierz, kurwa, odbierz to. Ja pierdolę, nie odbiera. Kurwa mać. Konta bankowego mi nie zhakują. Bo ja, żeby zalogować się na konto bankowe, to ja muszę potwierdzić SMS kodem, więc na konto bankowe mi się nie wjebią. Ale no kurwa, o chuj tu chodzi. Co to kurwa, ja co mam wpisać? Nie wiem, kurwa, Niemiec gada w komputerze, kurwa, jak mam to w Google wpisać? Nie wiem, co mam zrobić. No nie mam pojęcia, co mam zrobić. Jak sprawdzić, nie wiem, kurwa. TeamSpeaka w ogóle nie mam. No nie mam TeamSpeaka, nie mam Discorda, a ta rozmowa była typowa, jakby kurwa to się działo na TeamSpeaku, rozumiesz? Milicja.
Genau, ganz genau. Ich habe dir nichts getan.
Milicja.
Genau, ganz genau. Ich habe dir nichts getan. So, dann Rumathra, willkommen.
Angriff, ich meine, nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Co jest?
So, dann Rumathra, willkommen.
Angriff, ich meine, nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Co jest?
So, dann Rumathra, willkommen.
Angriff, ich meine, nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Co jest? Jakby normalnie kurwa na TeamSpeaku gadali. Kurwa, Stefan, jesteś czy nie? Kurwa, weź mi to przetłumacz, bo ja nie wiem, co oni gadają tu.
Mein, Nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Co jest? No wytłumaczcie mi, kurwa, co ja mam zrobić? Kurwa, siedzę jak ta pizda pierdolona, a w tym momencie, kurwa, naprawdę ktoś mógł mi się, kurwa, na komputer włamać i, kurwa, co ja mam do chuja tu, kurwa, zrobić? Ja pierdolę. Nie wiem, kurwa, jak sprawdzić.
W tym odcinku.
Czekajcie. Halo? Halo? Halo?
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Kurwa, się nikt nie odzywa, ty. Ja dostaję, kurwa, na głowę?
Here it come from the west side,
Dostałem SMS-a, że próbował się ze mną połączyć numer.
the left side,
Oddzwaniam. Patrz.
the right brain
Masz nieodebrane połączenie od użytkownika tego numeru. Ostatnie połączenie było o godzinie 21:38.
drives me insane.
Przed chwilą.
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
I słuchaj, kurwa, to. Dzwonię. Słuchaj.
Przepraszamy, wybrany numer nie istnieje. Prosimy.
Dzwoni do mnie, kurwa, nieistniejący numer, kurwa?
Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
I czy... Czekajcie, skanuję kompa. Tym Kasperskim, może to wykryje. Ale to jest pojebane, kurwa. Dzwoni do mnie numer.
More carrots.
Oddzwaniam, numer nie istnieje. O chuj tu chodzi?
Don't tear it. More carrots.
Ty, kurwa, dzwoni do mnie niemiecki numer.
Where's Garrett?
Halo?
Here it come from the west side,
Halo?
the left side, the right brain
Aha. Niemiecki numer do mnie dzwoni, ty i głuchy telefon.
drives me insane.
Zajebiście, kurwa, nie?
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Spróbuj poszukaj ogłoszenia do nauczyciela J. Niemieckiego i pokaż mu szota z live, może ci pomoże 5 złotych.
Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
O, znowu. Halo! Kurwa mać!